A, jakieś gówien. Fuck! Masz. Ach, zaraz nas kurde tutaj zje. Fuck, co nas leje tutaj jeszcze? Ha. Dobra, sprawdzimy, czy to można jeść. Nie, coś się chyba z tego kraftuje. Nie, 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 nie! Super. Zabity przez rybę. Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Smok6240 i jest to kolejny odcinek z naszej serii Smok Pack. Generalnie dzisiaj miał się ukazać filmik z The Wallsów, który nagraliśmy razem z Edge'em, ale niestety nam trochę nie wyszedł. Edge'owi też się generalnie jego nagranie popsuło, więc pomyślałem, że teraz będzie też S-Pack, ale już jutro będzie odcinek z czegoś innego, może nawet z innej gry. Więc tak, jak widzicie, dlaczego 50 tych modów? Przed chwilą było przecież 48. A to dlatego, że niedawno, tak jakieś 15 minut temu, udało mi się wgrać na tą wersję S-Packa Mo' Creatures, więc wchodzimy teraz. I zobaczcie, że to naprawdę działa. Wilkołak. A my złota nie mamy. A, niedobrze. Niedobrze. W każdym razie tutaj już sobie szczura upiekłem. I będzie trzeba zorganizować skrzynkę z jedzeniem, bo już mamy naprawdę, już się zbiera tego jedzenia, a my nie mamy gdzie to trzymać. Myślę, że generalnie taki magazyn i takie rzeczy to będą bardziej w domu. Dom będzie na tamtym wzgórzu. Tu będą takie maszyny generalnie, więc to wszystko później się przeniesie. Tu zaś to obudowałem, jeszcze mi się tam wisy spałnią, więc jest dobrze. I tam będzie właśnie pomieszczenie do Thaumcrafta. Tak, tu mamy takie zejście na dół. I tu taki most, żeby dało się przechodzić. O, jak widzicie, spałnią się rzeczywiście, to dobrze. Nazbierałem też trochę tych drzewek, spawnów. I zdobyliśmy bombę z creepera. Niestety dźwięki muszę wyłączyć.
I kurczę, mamy teraz niefarta. Trzeba by się w ogóle wybrać do wioski, bo tam jest dużo itemów. Dobra, to odłożymy tutaj. To. Generalnie o. I chyba tyle. Mam nadzieję, że nam się zmieści chociaż część. I o, zniknął? Jest, dobrze. Powiedzcie mi też, czy mam wgrać moda, który jeśli przepalę w piecyku mięso zombie, to dostaję skórę, bo ja nigdzie nie mogę znaleźć krów, a skóra będzie nam naprawdę bardzo potrzebna do batpacków naszych. O, już jest skorpionek, fajnie, zabijemy sobie. Ginie. Też jakieś mięso. Generalnie tutaj jakoś się teraz na tym Mo' Creatures często jedzenie jest. To jest mięso w ogóle? Teraz nie jesteśmy głodni. Lol. Dobra. Idziemy do wioski. O, jest wilkołak. Ubijemy go, żeby później problemu nie było. Tam wilczek też. No, chodź tu do mnie, ty. Okej. Wiecie co? Tak sobie cichutko dźwięki włączę na 30%, żeby coś jednak było słychać. O, konik. Dobra, ubijemy. Lol, ważka, lol. O, kolejny wilkołak. W ogóle na jakim jestem? Dobrze, na hardzie. Okej, jest spoko. Dziwne w ogóle, że mnie te skorpiony nie atakują. No, chodź tu. Okej, co nam dałeś? A, jakieś gówien. Fuck! Masz. Ach, zaraz nas kurde tutaj zje. Fuck, co nas leje tutaj jeszcze? Ha. Dobra, sprawdzimy, czy to można jeść. Nie, coś się chyba z tego kraftuje. Nie, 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 nie! Super. Zabity przez rybę. O, tu, w tą stronę. Nie. Nie. W ogóle ja wędrowałem trochę poza odcinkiem. Znalazłem kolejnego takiego dungeona, wioskę i bagna. Bagna tam dungeon się chyba wygenerował. W tą stronę. Tylko kurczę szybko, bo tych itemów jednak trochę mieliśmy.
Ja sobie te dźwięki jednak wyłączę, bo mi laguje przy nich. Konia będzie trzeba sobie takiego załatwić. Tylko nie wiem, czy teraz bierzemy, czy później. Chyba później. O, jakie słodkie motylki. Huh. Tylko właśnie nie wiem, czemu im, jak się respią, to im HP zabiera. Lol. Dobra, dużo koników. Kurczok. Generalnie tak, ja się śmiałem, bo Kaigen Xue, z którym gadałem wczoraj, to on mówi, kiedy udostępnisz paczkę, chcę ją sobie pobrać i z niej nagrywać i zamienię na hapak. Tak, generalnie on mówił, że to będzie jakiś tam habit pack czy coś takiego. <laughs> My się właśnie z kilkoma kolegami śmieliśmy, że to będzie chuj pack, więc takie właśnie. O, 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 o! Znowu nas leje. Kurczę, tam jest mieczyk. Realnie, dobra, miecz. I bijemy. Gdzie to jest? Gdzie ten skurczybyk? A, tu. No ryba to jest. Zwyczajna, normalnie pospolita ryba. Gdzie? O, tu. Nawet pirania nie jest. Lol. Jeszcze szkielet. Tu. Bry. Fok! Nie waż się mnie zabić. I trzeba te drewniane itemy wyrzucić, bo nam tylko miejsce w ekwipunku zabierają. What the fuck? Nie. Serio? Ja sobie w ogóle muszę jakąś muzyczkę pobrać, bo ta moja standardowa to trochę nie pasuje. W ogóle deszcz by się przydało wyłączyć. Dobra, co tu jest? Znów mnie coś za... Niedźwiedź. Co? Okej. Dobra, przynajmniej mnie ominął. To jest plus. Kurde, po co ja wgrywałem temu creature? Szybko, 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 na chybcika. Tin. Dobra. Szybko, zanim na mnie znikną. Żelazo, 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 żelazo. Dobra, wiecie co? Ja zrobię cięcie i spotkamy się już z itemami w wiosce. LOL, indyki?
Ja. Ej, a wypada z nich mięso normalne? Chyba tak, takie kurze. Indyk. Nie, piórko. Lol. No dobra, to spotkamy się już i najpewniej jak przestanie padać. Dobra, jestem. Sobie przypomniałem, że jak pada deszcz, to jest właśnie naenergetyzowana ta trawa i więcej itemów wypada, więc... <gasps> Fuck! Nie! Idziemy, idziemy, uciekamy, uciekamy, wilkołak, fuck! Nie! Fuck no, fuck no. Odpieprz się od nas, idź! Super, dobra, epicka walka z wilkołakiem. Na szczęście mamy dużo strzałów, więc może damy mu tak radę. A, już mu mało HP zresztą zostało, jak widzicie. Tylko to powinno być, że z 30, to jest z 22, to się obniża. To coś się chyba zbugowało na tym. No ale dobra, w każdym razie wiadomo, ile ma ten jeszcze HP. I giń ty mi tu. No, umieraj, umrzyj. Mam nadzieję, że nam coś da, chociaż takiego ciekawszego. No. O nie, a tam kolejny. O, żelazny kilof chociaż. Szybko, szybko, szybko trzeba go zabić. A tam już jest przemieniony, fuck. Dobra. To szybko, póki się nami nie interesują, zniszczymy tą trawę. O, nawet Golden Nugget wypadł, jak widzicie. I co? O, 3 bomby wypadły też. No, to spoko. Bomby się nam przydadzą od razu, taki jak widzicie wypadł też taka połówka emeralda gotowa już. Dużo bomb tutaj wypada. Idź ty mity, bo ty mi staniesz, tu już nie będzie naelektryzowane. No, dobra, to trochę was tu dużo. Nie, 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 nie! Nie waż się. Dobra, szybko go zabijemy. Skóra jest przynajmniej. Weźmiemy tutaj tą naelektryzowaną. Tą też. Ale i tak musimy uważać, bo jest noc i tutaj pełno tych wilkołaków grasuje. Już mamy 5, dobra. Za chwilę będzie emerald. Dużo tej trawy, trzeba korzystać. Fuck. Duchy, super. Gincie!
Co? O, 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 fucking, fuck. Fuck, fuck off, fuck off. Kurde. Gonią mnie jeszcze? Już nie. Oj, ogr. Super. O tym tylko marzyłem. Fuck this shit. Super. Lol, na drzewie jesteśmy. O! I mamy podziemia. Mamy podziemia. Zlokalizowane podziemia. Spoko, to tu się wybierzemy. A teraz musimy iść po nasze itemy, bo nam zaraz tutaj... Zanim nas nie zjedzą. Fuck. Nie, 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 nie! Wybuch? Nie. Dobra. Szybko. Już mnie duchy gonią. Więcej was matka nie miała? Ile was tu? O nie. Fuck. Fuck off. Fuck off! W wiosce jest bezpiecznie, ale muszę odzyskać itemy. Kurde. Jak mnie znowu piorun trafi, to ja zginę. Więc muszę uważać. Dużo tych bomb tutaj już mamy. Okej, już jesteśmy blisko, już jesteśmy blisko. O nie, tylko nie koń. Idź ty mi stąd. O, zegarek, lol. A gdzie moje itemy? Nie, gdzie moje No, fuck. Tyle itemów. No nie, o, what the fuck, ej. Zostawcie mi te itemy. No i ty jeszcze, wilkołaku. Ciebie po prostu jeszcze potrzebuję do szczęścia. Fuck! Nie, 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 ja tylko żartowałem. Przepraszam, przepraszam. Nie! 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 Dobra, szybko, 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 szybko. Kurde, nie, no bo musisz ciągle ginąć, smok, nie? Tyle żelaza mogłeś... Właśnie, tyle Jezu, tyle żelaza straciliśmy, kurde. Zbroję se mogłeś zrobić, ale nie, bo czekałeś na lepsze materiały. Kurde. Złoto też byśmy mieli z tych nuggetów, ale nie, bo musiałeś stracić wszystkie itemy. O, mamy przynajmniej piórko. Zawsze coś. O, TNT, okej. Nie! Idź ty mity!
Fuck. Nie! Musi być kolejny. Uciekamy, spieprzamy stąd. Spierdalamy. Chodźcie. Dajcie bomby, dajcie bomby. Są bomby, okej. Macie, macie z bomb. O, właśnie, hodowla drzew gumowych. Nie, ile? Ile was tu, no. Nie, he, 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 he. Dajcie mi moje itemy. Ja chcę moje itemy z powrotem. Zostawcie mnie. Co ja wam takiego zrobiłem? No nie! What? Nie ma. Oczywiście, no. Kurde. Bo jak żeby mogły być? Wracamy do wioski. Fuck! Nie! Nie! Fuck off! Fuck off! Do wioski, do wioski. Szybko. W wiosce jesteśmy bez... Blok diaksa? What? A co to za mob w ogóle? What the fuck? Szybko, szybko do kościoła. Biegnij! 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 No nie! Szybko! Jezu! Może mi ktoś powiedzieć, co tu się dzieje? Dobra. Ach, sprzedawco z McDonalda. Ty chcesz nuggety, tak? Kurde, tyle itemów. Nie. Dajcie mi jeść. Dajcie am am. What the fuck? Co to jest? Co to jest, ja się pytam. What the fuck? Okej. Za dużo wrażeń. Za dużo wrażeń. Jak ja w ogóle... Jak ja mam tutaj przeżyć? Poczekaj. Zabije mnie tu coś zaraz. No mówiłem! Mówiłem! Szybko. Po jedzenie, po jedzenie. Że mi wieśniaków nie wybili, bo będę zły. Ziemniaczki, szybko. Am niam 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 am niam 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 niam. Dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę głodu. Najlepiej gdyby marchewki były, ale marchewki są tam. A tam jest dużo tych złych. Musimy sobie zrobić łóżko, żeby się odradzać w domu, bo tu kurde. Nie! Idź sobie. Ja nic od ciebie nie chcę. Nie! Nie, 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 nie. Ja się nie zgadzam. Protestuję, protestuję. Am niam, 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 niam. Szybko. Są nasze itemy. Musi być miecz, musi być miecz. Gdzie ja wpadłem, no?
Jest mieczyk. Dobra, nie, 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 nie bierzemy wszystkiego, bo my tu zginiemy zaraz. Stając mnie, my tutaj zaraz zginiemy. Zostawię. I wbijamy do chaty. Super. A co tu drzwi nie ma? O nie. Tu jest hard. Jak mi zombiaki pozamieniały villagerów w tych, to ja jestem... Nie. Ja tu muszę mury wybudować na tą wioskę. Na pewno. I już nie ma. Nie ma tak, że nie. A w ogóle kościół zamurowuje tak, że oni... Nikt nie wchodzi, nikt nie wychodzi, bo mi tutaj ich wszystkich powybijają. Już idzie jakiś... Kurde. Wszystkie wejścia do domków zamurowuję. Nie ma. Nie wybiją mi ich. Nie ma. Ginie. Fuck. Gdzie ty, skurczybyk? Dobra. Trzeba wziąć. Tu jest jeszcze ten szczur. Już nie pada. Można dźwięki włączyć. Weźmiemy trochę tego dirta i będzie trzeba kończyć zaraz. Kurczę. Ale masakra. Masakra. Co wy tu na dworze robicie? Przecież was zjedzą, no. Tu was zamurowuję. Dobra. Kościół też zamurowuję. Tu zamurowuję. O. Dobra. I tak ma być. Żeby mi ich tutaj nie wybili. To będzie trzeba oświetlić w tym kościele, bo jest ciemno. Nie. Jak jest to Mo Creatures, to nie ma co czekać. Trzeba teraz to zrobić. Nie, o fucking. Nie ma szans, żebyśmy przeszli spokojnie do domu. Nie ma szans. Nie ma kuźwa najmniejszych szans. Och. Najgorsze jest to, że ci sobie tutaj chodzą tak swobodnie. Trzeba tu mury będzie podprowadzić, wszędzie gdzie jest ciemno, oświetlić. Omg. Omg. Dobra.
I już duchy, nie? Tu jumpreza. Tylko czy oni tam nie mają wyjścia? Nie, nie mają. Dobra, duch się zjarał. Tam są małe kuski i konie. To jest ogr. Dobra. Raz kozi śmierć. Idziemy. Bo trzeba się jakoś przedostać do domu. Tylko wiecie co? Pierw pójdziemy po itemy. Dobra, spoko, nie zauważył nas, jest dobrze. Jest dobrze, póki nas nie widzi. Weźmiemy wszystkie itemy i wracamy do homa. Do domcia. Okej. Wszystko, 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 wszystko. Dobra, akurat miejsca. Kurde, tylko szkoda tych wszystkich itemów. Dobra, ogry zniknął, więc jest spoczko. To już wiemy, w nocy trzeba siedzieć w domu i w czasie deszczu. Nie ma co. Fuck. Dobra. Generalnie teraz właśnie jak szliśmy w stronę tego wioski, zauważyłem, że najlepiej wchodzić do nas tutaj, tą stroną, od razu jesteśmy. Ale będzie trzeba to trochę zniszczyć, bo to jest za łatwo dla nich. Tu weźmiemy zresztą to naenergetyzowane. No, zawsze coś. Kurde, tyle rzeczy straciliśmy. Nie za fajnie. Dobra, wrócimy do domu i zakończymy ten odcinek. Taki krótszy dzisiaj. Nie wiem w sumie ile go nagrywam, więc nie wiem nawet czy krótszy, czy nie. No, wracaj. Wracaj, koper. Okej. Już jesteśmy, więc jest spoko. Mam kranik? Nie. Kranik jest w skrzyni. Wszystkie itemy odłożymy i zakończymy ten odcinek. Hop, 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 hop. Dobra. Jeszcze w ogóle chcę zobaczyć coś. Okej, mały lag. To. I sprawdźmy. A, jest. A do czego to jest? To już dowiecie się w kolejnych odcinkach. I ja się z wami żegnam. Cześć, pa i narka. Pa, pa!